Czy świat stoi na progu nowej zimnej wojny, nowej zimnej wojny energetycznej? Do takiego pytania skłania nas autor książki zatytułowanej Nowa mapa. Jak energetyka zmienia geopolitykę, Daniel Yergin. Bardzo ciekawa książka, do której chciałbym serdecznie Państwa zachęcić. Książka, która opiera się na bardzo interesującej tezie, a jednocześnie tezie, która może niekoniecznie nas dzisiaj zaskakuje albo szczególnie gorszy. Mianowicie autor zaczyna od założenia, że światu grozi nowa zimna wojna. Nowa zimna wojna między Zachodem a Chinami. Według autora ta nowa zimna wojna, ona już się toczy, jednakże jeszcze nie wszyscy mamy świadomość tego wydarzenia. Autor również twierdzi, że żyjemy w czasach, kiedy zaczyna kształtować się nowy międzynarodowy porządek. To również może teza, która nieszczególnie nas zaskakuje. Ważne jednak jest to, że autor wskazuje, iż przyczyną jednego i drugiego, przyczyną tej nowej zimnej wojny, przyczyną tego tworzącego się nowego porządku międzynarodowego jest przede wszystkim klimat. Są zmiany klimatyczne, są zmiany, jakie zachodzą w energetyce. To jest może taka teza, która może nas trochę zaskakiwać, choć w przypadku osób, które mają dość dużą świadomość klimatyczną, pewnie tego zaskoczenia nie będzie. Ponieważ ja nie chcę opowiadać o tym, co jest w książce, bo oczywiście zachęcam do tego, żeby tę książkę przeczytać, ale jednak chciałbym zwrócić uwagę na takie cztery kroki, które przyjmuje autor. Nie wyjaśnię, co on w tych czterech krokach chce sugerować bądź co konkluduje, ale samo prześledzenie tych czterech kroków, myślę, może Państwa do lektury zachęcić. Pierwszy ten krok to jest mapa Ameryki, drugi mapa Rosji, trzeci mapa Chin i czwarty mapa Bliskiego Wschodu. Autor pokazuje, że to właśnie w tych czterech miejscach dokonują się gigantyczne zmiany, które mają charakter, czy mają podstawy w zmianach o charakterze klimatycznym. A po drugie, te cztery obszary i te cztery niejako mapy świata, regionalne mapy świata ulegają przekształceniu właśnie na skutek zmian klimatycznych i energetycznych. Autor jako przykład na samym początku swoich rozważań pokazuje zmiany, jakie dokonały się w ostatnich kilkunastu latach w Stanach Zjednoczonych, jak bardzo Amerykanom udało się przestawić z dominacji ropy naftowej sprowadzanej z Bliskiego Wschodu na nieustannie wzrastający udział gazu, własnego amerykańskiego gazu, przede wszystkim łupkowego, w tym tworzonym przez Amerykanów nowym miksie energetycznym. Autor też wskazuje, że sam fakt, że Amerykanie powoli stają się krajem eksportującym gaz, pokazuje, jak bardzo transformacja energetyczna i zmiany geopolityczne, jak szybko czasami mogą mieć miejsce, jak szybko mogą się wydarzyć. Niech właśnie to będzie asumptem do tego, żeby również przyjrzeć się podczas lektury tym pozostałym obszarom Chiny, Rosja, Bliski Wschód. Autor pokazuje, że gigantyczny wpływ na te zmiany, na tę nową geopolityczną mapę świata będą miały Zielony Ład, nowe technologie, ale także to, w jaki sposób transformacja energetyczna będzie przebiegała w krajach rozwijających się. Myślę, że na pewno możemy się przyłączyć do jednego. Żyjemy w czasach zmian. Te zmiany już obserwujemy, choć jeszcze nie mamy świadomości i nie wiemy, w którym kierunku będą one podążały, ale według autora zmiany te, zmiany, które swój grunt mają rzeczywiście w klimacie i w problemach klimatycznych, zmiany te bardzo wpłyną na geopolitykę świata i geopolityczne układy. Czy zatem jesteśmy świadkami tworzenia się takiego nowego międzynarodowego ładu i początku takiej nowej zimnej wojny? Według autora tak. Dlaczego? Zachęcam do przeczytania książki.